Czy wasze dziecko dobrze mówi głoskę S? A może ta głoska brzmi jakoś dziwnie? A może wasze dziecko wystawia język między zęby, kiedy mówi tą głoskę? Dziś pokażę Wam, jak można sobie z tym poradzić. Nazywam się Kasia i jestem neurologopedą. Pracuję zarówno z dziećmi, jak i z dorosłymi nad mową i szeroko pojętą komunikacją. Zawsze stawiam na wszechstronny rozwój dziecka. Pracując nad wadami wymowy, pracuję również nad koncentracją uwagi, ćwiczeniem spostrzegawczości, analizatorem słuchowym i wzrokowym oraz innymi elementami z szeroko pojętej komunikacji społeczno-emocjonalnej. Moje propozycje zabaw i ćwiczeń możecie zobaczyć w filmach, które już powstały. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie oraz przeglądania Facebooka. Znajdziecie nas również na naszej stronie internetowej www.centrumeduko.pl. Głoskę S wymawiamy z językiem płasko położonym na dnie jamy ustnej. Język swoim czubkiem dotyka dolnych jedynek. Ważne jest również, żeby powietrze przesuwało się wzdłuż języka. Zatem podczas wymawiania głoski S buzia powinna wyglądać tak. S. Zęby w tym przypadku są połączone, a wargi uśmiechnięte. Jeżeli język układa się jakoś inaczej, możemy usłyszeć zupełnie inny dźwięk. Na przykład, jeżeli powietrze nie przepływa przez środek języka albo język przykleja się gdzieś na boki, powstają takie charakterystyczne, dość nieprzyjemne dźwięki. Posłuchajcie. Do najczęściej pojawiających się wad wymowy należy seplenienie międzyzębowe, czyli sytuacja taka, kiedy czubek języka nie opiera się o dolne jedynki, a wystaje między zębami. Wygląda to tak. W tym miejscu chciałabym powiedzieć o przyczynach wadliwej wymowy głoski S, ponieważ jest to jedno z najczęściej zadawanych pytań przez rodziców. Dlaczego moje dziecko właśnie tak mówi?
Otóż do najczęstszych przyczyn zaliczyłabym problemy laryngologiczne, czyli jest to bardzo częsta sytuacja, kiedy dziecko ma przerost trzeciego migdałka. Wówczas buzia bardzo często u dziecka jest otwarta, język nie ma wówczas oparcia o zęby i automatycznie wystaje między zęby. Również z przerostem trzeciego migdałka związane są trudności słuchowe. Wtedy, kiedy dochodzi do infekcji, słuch dziecka bardzo często nie rejestruje wszystkich częstotliwości dźwięków. Stąd dziecko może mieć problemy z rozróżnieniem brzmienia prawidłowej głoski S od nieprawidłowej F. Do przyczyn, które pojawiają się dość często i znacząco wpływają na prawidłową wymowę głoski S, zaliczyłabym również skrócenie wędzidełka podjęzykowego. Otóż skrócone wędzidełko nie daje możliwości prawidłowego poruszania się językowi. Język jest niejako zahamowany i przytwierdzony poprzez wędzidełko. Również z takich przyczyn powiedziałabym tutaj o problemach ortodontycznych. Wady zgryzu, które pojawiają się u dzieci już bardzo wcześnie, też wpływają na prawidłową wymowę głoski S. O czym należy w tym momencie pamiętać? O tym, żeby wycofać smoczek i picie mleka z butelki ze smoczkiem dość wcześnie. Wówczas zgryz ma możliwość prawidłowego ułożenia. Bardzo często ssanie przedłużające się smoczka wpływa na powstanie na przykład zgryzu otwartego. Zgryz otwarty polega na tym, że zęby nie mogą się ze sobą połączyć, czyli automatycznie nasza głoska S też nie brzmi prawidłowo. Jeśli mówimy o zębach, chciałabym bardzo uczulić Państwa na problem próchnicy wczesnego dzieciństwa. Dzieci bardzo często szybko pozbywają się zębów. Widzimy takie charakterystyczne czarne buźki, czyli zęby już są w stanie znacznej próchnicy. Dziecko, któremu właśnie z powodu próchnicy wczesnego dzieciństwa usunięto zęby, bądź też same wypadły, nie mówi prawidłowo s, bo nie ma do tego warunków.
Znając te zasady, rodzic dość wcześnie może podjąć interwencję, udać się na przykład do specjalisty, ortodonty, stomatologa bądź laryngologa. Dzięki temu można dziecku pomóc na już bardzo wczesnym etapie. Kochani, jeśli wasze dziecko skończyło 3 lata i nie wymawia głoski s, bądź wymawia wadliwie, zniekształca tą głoskę, to warto udać się do logopedy, ponieważ on będzie mógł ocenić, co jest przyczyną nieprawidłowości, jaka to jest nieprawidłowość i jak należy ćwiczyć. Warto w tym miejscu powiedzieć o takim społecznym przekonaniu. Bardzo dużo osób twierdzi, że dzieci wyrosną z wady wymowy. Otóż moje doświadczenie zawodowe pokazuje, że nie ma czegoś takiego jak wyrastanie z wad wymowy. Wady wymowy można skorygować, można nad nimi pracować, ćwicząc język i buzię. Do czego dzisiaj będę Was zapraszać. Pobawimy się dzisiaj i poćwiczymy prawidłowe syczenie. Pamiętajcie, że do głosek syczących należy oprócz głoski s, głoska c, z i dz. Za chwilę powiem Wam, co będzie nam dzisiaj potrzebne. Ćwiczcie ze swoimi dziećmi systematycznie 10 minut w ciągu każdego dnia. To naprawdę daje doskonałe efekty. Oto czego dzisiaj użyjemy. Igły i nitki, wykałaczek, miski z wodą. Potrzebujemy też czapeczkę urodzinową, pędzel i farby, około 20 cm sznurka, 6 piłeczek ping-pongowych, 6 kubeczków styropianowych, słomkę, kolorowe kartki, białe kartki A4, pisak, nożyczki, zszywacz, taśmę malarską. Proponuję zabawy z głoską S w sylabach w następującej kolejności. Na początku zaczniemy od ćwiczeń głoski S na początku sylab, potem przejdziemy do zabaw z głoską S na końcu sylab, a następnie do ćwiczeń z głoską S w środku sylab.
Zaczynamy od głoski S na początku sylaby. Posłuchajcie i popatrzcie, jak brzmią te sylaby. Sa, so, su, se, sy. Możemy dziecku pokazać poprzez gest, jak ma zbliżać ze sobą zęby. To bardzo dziecku ułatwia. Spróbujmy jeszcze raz. Sa, so, su, se, sy. Pierwszą zabawą będzie wąż sylabowy. Potrzebujemy kartki A4 i pisaka. Na tej kartce kreślimy wielką literę S. Zadaniem dziecka jest wydzieranie wzdłuż linii właśnie wzoru tej litery. Rodzic zapisuje kolejno sylaby, które wcześniej wymówiłam, czyli sa, so, su, se, sy. Kiedy nasz wąż jest już udekorowany sylabami, dziecko może wziąć do ręki tego węża i wydychać długo s, tak żeby wąż tańczył. Może przy tym wymawiać sylaby, przyciągając bardzo długo s. Oczywiście zwracamy uwagę na prawidłowe ułożenie buzi. Język jest za zębami, zęby są połączone, a buzia jest uśmiechnięta. Ma brzmieć to tak. Sa, so, su, se, sy. Moi drodzy, teraz czas na szaszłykowe sylaby. Do tej zabawy użyjemy kolorowych karteczek oraz wykałaczek. Musimy z karteczek wyciąć mniejsze kwadraciki, na których zapiszemy kolejno sylaby. Przypominam, sa, so, su, se, sy. Dziecko losuje jedną karteczkę z daną sylabą. Musi tą sylabę wypowiedzieć i jednocześnie nadziać na wykałaczkę. W ten sposób powstaną nam kolorowe szaszłyki sylabowe. A teraz zapraszam Was na rymowankę.
My mówimy pierwszą część, a dziecko zapraszamy do powtarzania drugiej części wersu, tam gdzie są sylaby. Oczywiście zwracamy dziecku uwagę i przypominamy o prawidłowym ułożeniu buzi i języka do wymowy głoski S w sylabach. Posłuchajcie rymowanki. Do literek smok się skrada. Sa, sa, sa. Z chęcią na śniadanie wszystkie zjada. So, so, so. Uśmiech jemu dopisuje. Se, se, se. Kiedy brzuszek się raduje. Sy, sy, sy. Smok ten krzyczy. Su, su, su. Te literki są wyborne, tylko trochę niepokorne. Przechodzimy teraz do zabaw z głoską S na końcu. Posłuchajcie, jakich sylab użyjemy do tych zabaw. As, os, us, es, is, is. Pierwszą zabawą jest zabawa fryzjera. Do tej zabawy użyjemy kartki A4, kolorowej czapeczki urodzinowej, zszywacza oraz pisaków. Z kartki A4 wycinamy 6 długich pasków. Na tych paskach zapisujemy kolejno sylaby. Na pierwszym as, as, as. Na drugim os, os, os. Na trzecim s, s, s. Na czwartym us, us, us. Na piątym is, is, is. I na szóstym is, is, is. Zachęcamy dziecko, żeby powtarzało razem z nami. Wtedy, kiedy my piszemy, niech dziecko prawidłowo wymawia z nami te sylaby.
Kiedy paski są już gotowe, możemy je przyczepić za pomocą zszywacza do naszej czapeczki urodzinowej. W ten sposób powstanie taki mini potworek. Ten potworek musi udać się do fryzjera. Zadaniem dziecka jest przecinanie pasków papieru, odcinając kolejno sylaby. W następnym ćwiczeniu nasze dziecko zobaczy, jaką ma siłę wydechową. Będziemy malować kółka farbą, a dziecko będzie je rozdmuchiwać tak, żeby powstały kleksy. Jak to zrobić? Użyjemy do tego kartki A4, farby, pędzelka oraz słomki. Malujemy na kartce 6 kółek około centymetrowej średnicy. Zobaczcie, jak dziecko ma wymawiać sylaby z jednoczesnym użyciem słomki. A, S, O, S, U, S. Ważne jest, żeby dziecko słyszało właśnie ten dźwięk w słomce. Oznacza to, że powietrze kieruje prawidłowo przez środek języka. Przed nami kolejna zabawa z głoską S na końcu sylab. Do tej zabawy użyjemy taśmy malarskiej oraz flamastra. Naklejamy 6 kawałków taśmy malarskiej, na przykład na stół. Następnie każdy kawałek podpisujemy daną sylabą. As, os, us, es, is, is. Zadaniem dziecka jest odklejenie bardzo szybkie taśmy malarskiej z prawidłowym powiedzeniem sylaby zapisanej na danym kawałku taśmy. Pora na zabawy z głoską S w środku sylab. Posłuchajcie, jakie są to sylaby. Asa, oso, usu, ese, ysy, isy.
Kiedy dziecko ma problem w domykaniu zębów, możemy właśnie poprzez gest mu w tym pomóc. Pierwszą zabawą będzie sznurowadłowy wąż. Bierzemy sznurowadło. Rodzic przeplata dziecku sznurówkę przez palce. Zadaniem dziecka jest uwolnienie się z sznurówki z prawidłowym wypowiedzeniem kolejno sylab. Ma wyglądać to tak. Asa, oso. Uwaga, te sznurowadła możecie zaplatać wokół rąk dziecka bądź też swoich palców. Zabawa naprzemienna jest doskonałym momentem na budowanie wspólnej relacji. Zapraszam Was teraz do zabawy kubeczki z sylabami. Wykorzystamy 6 kubeczków styropianowych. Każdy kubeczek podpisujemy sylabami. Asa, oso, usu, ese, ysy, isy. Zadaniem dziecka jest trafienie piłeczką ping-pongową do kubeczka i prawidłowe wypowiedzenie sylaby zapisanej na kubeczku. Oczywiście możecie z tego uczynić doskonałą zabawę dla całej rodziny, czyli każdy próbuje trafić do kubeczka i każdy powtarza prawidłowo sylabę. Drodzy rodzice, powtarzanie sylab nie musi być nudne. Uczyńcie z tego naprawdę świetną zabawę. Przejdziemy teraz do ostatniego ćwiczenia, które zawsze wywołuje mnóstwo emocji, ponieważ będziemy bawić się z wodą. Nalejcie do miski wody i piłeczki ping-pongowe, które nam służyły ostatnio do trafiania do kubeczków, będą teraz naszymi statkami do zanurzenia. Zobaczcie, nasze dziecko będzie wymawiało sylaby i będzie próbowało zanurzyć piłeczkę pod wodę. To już wszystkie zabawy, które dzisiaj przygotowałam dla Was do utrwalania głoski S. Mam nadzieję, że wykorzystacie je i będziecie się świetnie bawić ze swoimi dziećmi. Zapraszamy Was na nasz kanał na YouTubie oraz do lajkowania naszych postów na Facebooku. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!